Zniszczone przez czas stuletnie organy w radomskiej farze doczekały się remontu. To żmudna, czasochłonna i kosztowna praca, ale bez niej cenny instrument przepadłby bezpowrotnie.
Instrument praktycznie był nieczynny, więc w pierwszej kolejności musieliśmy go usprawnić od strony technicznej, to znaczy przeprowadzić generalny remont.
Oprócz wymiany miecha organy są również czyszczone. Trzeba odkręcić każdą belkę i wymontować piszczałki. Najtrudniejsza jest jednak walka ze szkodnikami.
Zmorą każdego konserwatora są drewnojady i one tutaj sprawiają, że praca nasza jest nieprzewidywalna.
Organy w parafii Świętego Jana to wiekowy instrument. Do tej pory naprawiano je tylko dwukrotnie. Ostatni niewielki remont przeprowadzono w 1987 roku. Instrument wybudował w 1909 roku radomski organmistrz Stanisław Jagodziński.